Hello. A teraz pokażę Goję. Goja też ma swoją kostkę. I właśnie się <laughs> schowała z nią pod stołem. I troszeczkę się boi, że jej ktoś zabierze. Halo?
Ja będę dawała wszystkim nagrody.
Goja? Goja? Zaplątałaś się, tak?
Tata, ja będę dawała wszystkim nagrody.
Goja? Goja?
Już musimy zaczynać w ogóle jeść.
Chodź tu z kością, chodź. Chodź, pokaż co masz, chodź. Chodź, pokaż co masz, chodź, chodź.
A my zaczynamy jeść.
<laughs> Aparat nie jest do gryzienia. No.
Ej, ja ją pogłaskałam.
Goja to jest piesek, który by mógł zjeść wszystko prawie.
Będę
Będą nagrody.
I to jest jej ogromna zaleta, bo dzięki temu słucha na spacerze, jak mamy kiełbaskę.
Maciej, będą nagrody.
<laughs>
Obiecuję, że wszyscy usiądą, dobrze?
No nie może się z tą kością podziać nigdzie, bo wszędzie się boi, że jej ktoś zabierze. Jedz, jedz, wcinaj śmiało. Nie przeszkadzamy dłużej.
My też dostaniemy po...
A tutaj jest Ksenia ze swoją kością.
Tata, ty filmujesz?
No.
O? Ze mną też filmuj.
No to podejdź do niej. Tylko jak warknie, to masz się nie bać, tak? Nie, Ksenia, nie wolno warczeć. Nie, nie. Ala, miałaś jej nie przytulać.
A ja
Nie przytulaj, nie, nie, nie. Tylko głaszcz, tak? No, co, Kseniula? Co? Pokaż pyszczek słodki. No tak, śliczny piesek jesteś. Ala, chodzisz do mnie, tak? Nie, żeby się nie denerwowała. Tak, bo kosteczka jest Ksenii. No. Dobra, Ksenia, jesteś gruba, więc taką kość to dostaniesz raz na miesiąc chyba. Podejrzewam.
Tata, jak filmujesz, to pójdziesz wtedy.
A na razie wcinaj, smacznego.